Wszystkim, z tej strony Hamburgerek pięć jeden dwa. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Brawl Stars. Dzisiaj zagramy sobie tak parę gierek i mam dla was mały opening. Mam tu mały opening dla was. Jeśli pod tym filmem będzie trzy łapki do góry, to wlatuje kolejny odcinek z Brawl Stars. No to a my sobie już lecimy z pierwszą gierką. To troszkę głos ciszę. Dobra. Mamy tu dwa power cubesy. Dobra, mamy dwa power cubesy. I tu jest Colt. Jest Colt? Tu jest Colt. Zabiliśmy go. Tutaj mamy cztery power cubesy. Dobra. Tam jest ból. I go zabiło. Tak. I to możemy sobie wejść. Tam z kim jesteśmy z Rose'em. Więc ciężko. Nie wiadomo ile power cubesów jest. No i zabił nas. Mamy osiem, osiem pucharków. I mamy żetony. Dobra. I teraz lecimy już sobie z openingiem. To zaczniemy sobie pierwsze tutaj. Mamy pięćdziesiąt monetek. Małą skrzynię. piętnaście monet, pięć do Nity punktów, punktów do Edgara dwadzieścia pięć i to tyle. Mamy tu wydarzenia drużynowe. Dobra, i mamy jeszcze punkty mocy. Damy sobie do Edgara.
Dobra. I lecimy sobie z karnetem zadymiarskim. Dobra, na początku duża skrzynia. I są trzy przedmioty. Jest czterdzieści jeden monet. Do Nity osiem, do Poco dziewięć i do Bula jedenaście. Dobra, mała skrzynka. siedemnaście monet. Do Poco dziesięć. dziesięć do Edgara. Duża skrzynia. trzydzieści dziewięć monet. Do Rico dziewięć. Do Poco dwadzieścia. I nowa postać. Daryl. Bardzo rzadki. Fajny. Mamy Daryla. Ta mega skrzynia. Monety, monet chyba było dwieście. dziewięć do Rosy, do Jessie dwadzieścia, do Daryla trzydzieści osiem, do Poco czterdzieści dwa i do Rico sześćdziesiąt jeden. Dobra, duża skrzynia. Tu jest sześćdziesiąt osiem monet, do Daryla dziewięć, do Edgara jedenaście, do Rosy dwanaście i dwieście, i podwajacz żetonów plus dwieście. Dobra, mamy sto monet. I ostatnia mała skrzynia. siedemnaście monet, punktów mocy sześć do Shelly i do Poco piętnaście. Dobra, i to tyle z tego odcinka będzie. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki do góry. Yy, trzy łapki do góry, kolejny odcinek. No i na razie, cześć!